Witam Was serdecznie, z tej strony Adam Chodorowski ze sklepu modelarskiego tank models kropka p l. E, jak widzicie sami, e, bohaterami dzisiejszego unboxingu będą, e, dwa samochody ciężarowe, ciężkie ciężarówki trzyosiowe. E, będą to Diamondy T dziewięćset sześćdziesiąt osiem w dwóch wersjach. E, I B G, polska firma produkująca, e, modele, e, w skali jeden siedemdziesiąt dwa, e, jeden trzydzieści dwa, czy też okręty jeden siedemset, e, wydała, mm, niedawno ten model. Jak widzicie, jest różnica, e, w oprawie graficznej pudełek. E, no i najwyższa pora, żebym Wam zaprezentował właśnie te modele, ponieważ zauważyłem duże zainteresowanie ostatnio ciężarówkami, e, I B G. Mm, e, no i powiem Wam, że jest czym się interesować. Tutaj mamy wcześniej wydany model pod numerem siedemdziesiąt dwa zero osiemdziesiąt trzy i mamy tutaj standardowego, e, Diamonda w wersji cargo. E, no i mamy oczywiście zamontowaną, e, obrotnicę, e, z otworem w dachu, gdzie mamy zamontowany karabin maszynowy, czyli pełna metalowa kabina. E, a tutaj niedawno pod numerem siedemdziesiąt dwa zero osiemdziesiąt cztery pojawił się tak samo Diamond, e, w nowej, z nową kabiną, e, częściowo nową, ponieważ no tu mamy całą maskę silnikową, ale jest to otwarta, e, kabina, e, kierowcy, gdzie nie mamy już pełnych drzwi, a jeżeli chodzi o zadaszenie, mamy po prostu zadaszenie wykonane z prezentu, e, czyli może być, e, kompletnie otwarta, e, kabina. I tak samo mamy zamontowaną obrotnicę wraz, e, z karabinem maszynowym. E, widzę, że tutaj, e, w obu przypadkach, jeżeli chodzi o grafikę, był autorem, e, pan Górecki. Ta ilustracja została wykonana no, cztery lata temu, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Ale powiem Wam, że jeżeli chodzi o grafiki z samo, e, właśnie, m, pojazdów, e, to one są moim zdaniem dość, e, samotne te pojazdy są. E, tu się na, na, na przykład nic nie dzieje. Tu widzimy jedynie teraz dopiero tak naprawdę wypatrzyłem, że w tle widzimy najprawdopodobniej jest to Panzer cztery rozbity, a jeżeli chodzi o ten, e, model, no to przez łąki i pola, e, jedzie sobie, e, posłuchajcie, właśnie ten Diamond. A jeżeli chodzi w tle na niebie, tutaj wygląda, że jest to Hawker Hurricane, e, a to Nie wiem, powiem Wam. Coś, co wydaje się, że jest samolotem, posłuchajcie, z pięcioma łopatami, jeżeli chodzi o śmigło. Wątpię, żeby to był niemiecki samolot. No wiadomo, ten raczej człowiek by inaczej troszeczkę się zachowywał. Tu mamy tylko i wyłącznie kierowcę, nie widać nic, jeżeli chodzi o inną osobę w środku. No i zajrzymy sobie teraz do pudełek. Jak się prezentują te pudełka w ogóle z boku, jakie mamy malowania. A mianowicie w, no, w starszym malowaniu nie mamy żadnego opisu, jednobarwne malowanie. W drugim mamy jakieś dwie wersje oznaczeń. No i zobaczymy zaraz, jak to wygląda. Co jeszcze nam tutaj I B G zapodało. No oczywiście tu mamy tak samo Diamonda z otwartą kabiną, ale e, o rany, jak to się nazywało, wywrotka. E, tu mamy Diamonda jako wreckera, no i tu mamy oczywiście Forda dziewięćset siedemnaście, Bedforda, Chevroleta e, w wersji e, Office dowódczej, jak i również Lancia trzy R O. Ten model zawiera te same elementy, jakie zawiera numer siedemdziesiąt dwa zero osiemdziesiąt trzy, dodatkowe ramki. To są nowe ramki, jeżeli chodzi o przebudowę samej szoferki, ale oczywiście znajdują się tu też części, które umożliwiają wykonanie tego modelu. Jeżeli chodzi o wcześniejszy model, to tu sobie jedynie zerknę, jakie mamy malowania, z jakiego okresu. No i tutaj mamy nieznany oddział Armii Amerykańskiej, Europa Zachodnia, czterdziesty czwarty rok. I czy to jest to wszystko? Tak, to jest to wszystko, jeżeli chodzi o ten wcześniejszy. Na podstawie pewnie zdjęć został wykonany kalkomanie, ale zdjęcia nie posiadały żadnego opisu. No i zajrzymy sobie do modelu ukrywającego się pod numerem siedemdziesiąt dwa zero osiemdziesiąt cztery. No i tutaj mamy e, już parę ramek więcej. Tu mamy jedną ramkę, drugą, jak i również trzecią. No i teraz tak, nie mamy żadnych informacji na temat samego modelu. Jeszcze w starszym układzie, mam nadzieję, że wraz z, z pojawianiem się kolejnych modeli, już tutaj z tego co widzę jest duży progres, jeżeli chodzi o I B G, pojawiają się tutaj opisy modeli. No w przypadku Diamonda szkoda, że nie, bo nie wszyscy znają ten model i tu by się, powiem Wam, przydał ten opis tego samochodu ciężarowego. Widzimy, że I B G dołożyło bardzo fajną blaszkę fototrawioną. Kiedyś ich nie było i był problem z osłonami reflektorów. Mamy tak samo kliszę do e, oszklenia, kalkomanię, no i oczywiście raz, dwa, trzy, cztery, pięć, no i taka pięć i pół ramki, no dobra, sześć. Mamy również e, tabelę, jeżeli chodzi o e, farby. E, mamy tutaj użyć czarnej, rust, olive drab, canvas i gunmetal. No i tutaj bardzo fajny zestaw farb. Mamy Vallejo, e, Vallejo, Hataka, Life Color, mister Hobby, A K Interactive, jak i również Mission Models. Bardzo dobre farby. E, dużo używanych na rynku zachodnim. W Polsce jeszcze się modelarze wahają, chociaż już dzięki moim filmom jest, przybywa grono odbiorców tych farb, a naprawdę warto się nimi zainteresować. Film macie na kanale. I teraz tak, jeżeli chodzi o malowanie, to o, już tutaj jest więcej. Co prawda mamy tak, druga y, dywizja pancerna, siedemnasty pułk, batalion inżynieryjny, e, dziesiąty kompania e, kwatery głównej, można tak powiedzieć, czterdzieści cztery czterdzieści pięć. No i fajnie mamy tutaj koła zapasowe dwa z tyłu. A jeżeli chodzi o ten drugi, e, drugie oznaczenie, no to jest nieznany oddział Armii Amerykańskiej, ale mamy pełną numerację tego samochodu. E, czas, w jakim on działał, nie jest uwzględniony. Tak, i tu mamy dwa malowania. E, instrukcja. Instrukcja, posłuchajcie, e, instrukcja jest, e, powstała na bazie renderów e, i tu trzeba przy składaniu e, dobrze e, mm, zapoznać się z tym, bo ja miałem ostatnio, składając właśnie Forda, tak nie do końca ta instrukcja była zrobiona, żeby ją po kolei sklejać i żeby ułatwić życie. No tutaj trzeba też spokojnie sobie sklejać. Mamy w każdym razie początek od sklejania kół przez silnik, następnie przechodzimy do szoferki. Tutaj mamy o tyle dobrze, że mamy szoferkę otwartą. E, mamy też właśnie fajne te drzwiczki takie, e, jedna trzecia drzwiczek typowych. Następnie mamy elementy fototrawione, tu mamy grill właśnie. Mamy tak samo elementy na stopień sobie naklejamy, jeżeli chodzi o antypoślizgową blachę taką, jak i również mamy osłony na reflektory dużo lepiej wykonane, aniżeli w pierwszych Diamondach. No i tutaj już dalsze etapy sklejania, rama, silnik, rura wydechowa, układ jezdny, jest co sklejać. Coś tutaj mamy dla schematów malowania trzy i cztery, użyj elementu E osiemnaście, dla schematu jeden, dwa, użyj, przecież mamy dwa schematy, jeden, dwa, trzy, cztery, a gdzie jest trzy i cztery? Nie wiem. Najprawdopodobniej jest to ząg, który był pewnie w jakimś innym malowaniu. No i tu trzeba pomyśleć chwilę. No następne kolejne etapy sklejania. Mamy też elementy fototrawione do montowania do M G. Znaczy ja mówię do M G, do M-ki amerykańskiej. Czyli mamy tak uchwyt na dłonie, jak i również uchwyt do, posłuchajcie, magazynka, ale do samego karabinu też. Bardzo fajnie wyglądający model. No nie mam tutaj plandeki do tego modelu. A teraz zaglądamy sobie, no posłuchajcie. No i mamy tak, tu mamy bardzo fajny zestaw kalkomanii. A tutaj mamy właśnie zestaw blaszki do tego modelu, jak i również tutaj taki mały emblemat, taka mała klisza jest do oszklenia. To szyb do kabiny. Bardzo fajnie to wygląda. No i myślę, że najwyższa pora teraz zerknąć jest do ramek. No i ramki z pierwszej torebki. Jest to ramka A, gdzie znajdziemy elementy ramy, układu jezdnego, kabiny. Żadnych nie widzę tutaj nadlewek. Ten element też jest w całości, bo zdarzają się, że w pewnych modelach po prostu są uszkodzone elementy, właśnie te, ten dokładnie element, jeżeli chodzi o kabinę, szoferkę. No powiem Wam, jeżeli chodzi o detal, delikatność wykonania elementów, no to są one naprawdę bardzo delikatnie, nie są takie łupowate. Bardzo fajnie tu widzimy też detal na yy, yy, Jezus, jak to, bębnach.
Koła na pierwszy rzut oka wyglądają naprawdę fajnie, ale niestety jak tu zerkniemy sobie na bieżnik, no to już to trochę słabiej wygląda. Ale można się spodziewać niedługo kół wykonanych w technologii trzy D również do diamondów. Powiem Wam, naprawdę ten model wygląda bardzo zachęcająco, jeżeli chodzi o te elementy oczywiście. To nie można się do niczego doczepić. No to jest kawał samochodu, powiem Wam, ciężarowego. E, ramka, o, druga ramka A, posłuchajcie. No ale na tej ramce już będziemy mieli te dalej elementy związane z szoferką. Tu mamy już silnik, też układ jezdny. No widzicie, tu są stare osłony, ten element trzydzieści sześć, centralnie teraz. To są stare osłony reflektorów. No i powiem Wam, że to fatalnie wyglądało, ale I B G dosłyszało głosy modelarzy. Tu widzimy deskę rozdzielczą właśnie z zegarami do dwóch wersji. A my na pewno używamy z tą mniejszą ilością zegarów, bo pewnie tam są inne wskaźniki, na przykład do wersji technicznych. No i powiem Wam, że tak samo. Tutaj wygląda to wszystko tak, jak potrzeba. Tu mamy starą maskę grill, który też został tutaj dodany już elementy fototrawione i teraz prezentuje się dużo lepiej. Nie widać żadnych nadlewek, ale jest dużo takich elementów, gdzie przy wycinaniu trzeba bardzo uważać. I zapewne tutaj nie wszystkie elementy wykorzystujemy z tej ramki. No i na scenę wjeżdża ramka C. Tu mamy elementy związane ze skrzynią załadunkową, jak i również pałąkami, na których można we własnym już tutaj zakresie oczywiście zrobić plandekę. No i też nie można się do niczego przyczepić. Detal jest naprawdę też spoko. No więc powiem Wam, że wygląda ten model bardzo apetycznie. Co prawda ja tego modelu do momentu y, pierwszych zestawów od I B G to pierwszy nie słyszałem w ogóle o Diamondach. Może się nie interesowałem po prostu samochodami ciężarowymi. No ale I B G e, spowodowało to, że sobie poczytałem trochę. No i faktycznie tych wozów było dość dużo. No ale najbardziej znany to jest oczywiście e, Studebaker. I powiem Wam, że brakuje mi takiego dobrego modelu właśnie Studebakera.
No i tu mamy nowe elementy, które właśnie I B G wydało do tych wersji z otwartym, otwartą kabiną, jak i również zamkniętą, gdzie montujemy. To są elementy do wersji zadaszonej, czyli pełnej metalowej kabiny. To jest, o właśnie tak obrócę może, to jest ramka Q. No i elementy prezentują się w ten sposób. Tak też karabin prezentuje się. Moim zdaniem całkiem przyzwoicie jest wykonany. Co prawda zamocowanie lufy do ramki, no to jest bardzo ryzyk fizyk, tu trzeba będzie uważać. Ten właśnie element jest do tego poprzedniej wersji siedemdziesiąt dwa zero osiemdziesiąt trzy, która jest zawarta, no ale ze względu tutaj na obręcz, na ten ring jest potrzebny, tego elementu nie używamy. Więc teraz zaraz właśnie znajdziemy jedną rzecz, bo to jest dość ciekawe, jeżeli chodzi o grilla na masce. No i się torebka zacięła. Jest, dobrze. Teraz posłuchajcie, jest to ramka F, jak Franek. Tak się prezentuje i tu mamy właśnie elementy związane. Część maski tutaj przedziału silnikowego już się zaczyna. No mamy podłogę i to są elementy związane właśnie z tak zwanym właśnie soft cab, czyli z niepełną metalową kabiną, tylko tu mamy półotwartą i zadaszenie właśnie prezentowe. Tu mamy te boki właśnie. Pamiętajcie, że też się inne wersje tego prezentowego właśnie soft cabu pojawiły, bo jest też pojazd techniczny. No i też tak samo nie można powiedzieć, żeby te elementy były źle wykonane. No więc powiem Wam, naprawdę bardzo ładnie to się prezentuje. No i ostatnia ramka. Jest to ramka też z brezentowym zadaszeniem, ale na tej ramce jest dość ważny element, a mianowicie przód maski osłony silnika, właśnie którą wykorzystujemy, żeby tutaj zamontować element fototrawiony jako grill. To jest poprawiony, poprawiona ramka, znaczy dodatkowo wykonana właśnie do poprawienia. No i tu mamy troszeczkę inne właśnie zadaszenie do innej wersji samochodu.
No nie, przepraszam, do tej wersji samochodu, bo, bo, właśnie, bo to jest tył kabiny. Ten element na ramce, posłuchajcie, F. A to jest dach do tej wersji, którą właśnie Wam prezentuję. No i oczywiście mamy tutaj przód samej maski, gdzie montujemy blaszkę. Powiem Wam, że bardzo fajny zestaw. E, naprawdę tutaj, jeżeli chodzi o I B G, to moim zdaniem, tak jak mówiłem wielokrotnie, że samoloty są dużo lepsze od pojazdów, ale tutaj bardziej chodzi o czołgi. A, i, ale jeżeli chodzi o pojazdy w formie samochodów, no to I B G naprawdę y, tutaj robi kawał dobrej roboty. Mam nadzieję, że ich oferta samochodów ciężarowych będzie się powiększała, na przykład o Studebakery, bardzo z miłą chęcią bym przytulił kilka wersji. E, tak samo jak i również na przykład e, half trucki, jak najbardziej. E, half trucki M dwa, M trzy, M cztery byłyby naprawdę mile widziane, e, przez wielu modelarzy, tylko musi być bardzo dobrze zrobiony ten układ jezdny właśnie. I tam I B G ma niesamowite pole do popisu, jeżeli chodzi właśnie o te pojazdy kołowo-gąsienicowe, transportery, które były wykorzystywane ho, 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 albo jeszcze więcej wersji, jak i również przez wiele armii, również po wojnie. E, na chwilę obecną to wszystko. Pamiętajcie, że jeżeli nie subskrybujecie mojego kanału, a już oglądacie kolejny film i jest fajny, podoba Wam się, zapraszam do subskrypcji, zaznaczcie też dzwonek, e, lajkujcie, komentujcie, nie bójcie się, nikt Was nie pogryzie w komentarzach. No i oczywiście, jeżeli uważacie, że robię dobrą robotę, zapraszam również do wspierania mojego kanału poprzez, e, Face-, YouTube'a, jak i również, e, możecie na Patronite wejść. Wszystkie linki będziecie mieli pod filmem w opisie, łącznie do tego modelu, jak i również poprzedniego, czyli osiemdziesiąt trzy, jak i do wszystkich modeli pojazdów od firmy I B G. Bardzo Wam dziękuję za uwagę, pozdrawiam i do następnego unboxingu.